Małe tęsknoty, krótkie tęsknoty, znaczące prawie tyle, co nic. Nagłe i szybkie serca łopoty, kto by tam nie znał ich.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Do tej pory spotykaliśmy się w murach Miejskiego Domu Kultury w Rumi, ale jak wiadomo, kultura i sztuka nie zna żadnych ograniczeń, w związku z czym dzisiaj widzimy się właśnie w takich okolicznościach. Można powiedzieć, że spotykamy się u Państwa w domu. Zatem bardzo dziękuję za gościnę i zapraszam na wernisaż online Tadeusza Trockiego. Dzisiaj oczywiście będzie okazja do spotkania z artystą i z jego twórczością, ale także będą mieli Państwo przyjemność usłyszeć przepiękny głos Agnieszki Babicz. Oczywiście bohater dzisiejszego wieczoru jest razem z nami, dlatego zapraszam, aby wysłuchali Państwo jego wypowiedzi na temat początków jego drogi artystycznej.
Kiedy u mnie zrodziła się pasja do malowania, trudno powiedzieć, że to na początku była pasja. Był to okres szkoły podstawowej. Wtedy to były jakieś takie pierwsze próby zmierzenia się w ogóle z tematem malowania. Były wówczas zajęcia pozalekcyjne, które się nazywały kółka plastyczne. I nasza pani od rysunków, pani Alicja Marchlewska, z którą do dzisiejszego dnia utrzymuję kontakt, umiała w niektórych chętnych uczniach wyzwolić to zainteresowanie malarstwem. Początkowo to były akwarelki, potem tempera. Potem wzięliśmy udział w konkursie międzyszkolnym na terenie Wejherowa, gdzie w sześćdziesiątym ósmym roku udało mi się zdobyć drugie miejsce. To była dla mnie jakaś taka fantastyczna sprawa. Może to zaowocowało później tym, że w ogóle się zacząłem później parać malarstwem. Potem był okres pracy zawodowej, kiedy za bardzo nie było czasu na to, żeby się zajmować hobby. Natomiast tak na poważnie malarstwem zacząłem się zajmować w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Wtedy moja pierwsza wystawa miała miejsce dwa lata później w Domu Kultury Portowca Gościniec na ulicy Polskiej w Gdyni. Tego domu już nie ma, także to taka już jest historia. Potem przyszły kolejne prace, z pracy na pracę. Te obrazy wydawały się być oceniane przez oglądających coraz lepiej. Może to właśnie spowodowało, że dalej się tym y, zacząłem parać. W międzyczasie był taki epizod, który od czasu do czasu się powtarza. Maluję również akwarelki. Ale główną taką techniką moją to jest y, malarstwo olejne, sztalugowe.
A teraz piosenka z repertuaru Anny German, ale z piosen- piosenka z, rep- z jej ruskiego repertuaru. Nie znacie jej Państwo, tej piosenki. Gorod Wlublionnych. Pod takim tytułem jest bardzo ten utwór znany za naszą wschodnią granicą, a u nas słowa napisał, to właściwie taka mała premiera, pod tytułem y, piosenka Rozmowa z aniołem napisał Rafał Podraza. Dziennikarz, mój serdeczny kolega. Jego felietony możecie czytać również w, w takich czasopismach na żywo o różnych naszych gwiazdach z tamtej i tej epoki. Rozmowa z aniołem z repertuaru Anny German. Mała premiera.
Zaśpiewać, tak? Sobie.
Mówisz, jest piękna planeta, leży daleko stąd. Prowadzi do niej świetlista rzeka, z tęczy, z tęczy prowadzi most. Mówisz, jest piękna planeta, gdzie miłość rządzi od lat, gdzie tylko prawi i szczerzy ludzie zbudować mogą swój świat. Powiedz mi, powiedz mi, co ja zrobić mam, by się znaleźć tam, by się znaleźć tam. Powiedz mi, powiedz mi, do jakich stukać bram, by się znaleźć tam, by się znaleźć tam. Nim wejdziesz na jej polany, nim się otworzy ten świat, Próbie podda cię klucznik stary, on to ceni coś wart. A jeśli stwierdzi, że możesz przekroczyć planety próg, to w jednej chwili wszystko się zmieni, odnajdziesz jedyną z dróg. Посидим, помолчим, все само пройдет и растает гнев, и печаль уйдет. Посидим, помолчим, не нужны слова, виноваты мы, а любовь права. Любовь права.
A teraz posłuchajmy, czym pan Tadeusz inspiruje się przy wykonywaniu swoich prac.
Prac. Właściwie można powiedzieć spokojnie, że z życia. Wejherowo i okolice to tak piękne miejsce, że nie trzeba daleko wyjeżdżać, aby powstały ciekawe obrazy. W dwa tysiące dziesiątym roku odbyła się moja wystawa pod tytułem Kalwaria Wejherowska nocą. To były czternaście stacji Drogi Krzyżowej przedstawione wieczorem w różnych porach roku. Potem była wystawa Stąd do Ciekawego Świata. Tej tematyki to były kilka edycji. Była Stąd do Ciekawego Świata jeden, dwa, trzy. Między innymi jedna odbyła się w Domu Kultury w Rumi. Potem były inne wystawy zbiorowe. Także maluję również marynistykę, konie, czyli właściwie można powiedzieć, że przyrodę szeroko rozumianą. Ale najbardziej wdzięcznym tematem to jednak są pejzaże, bo tam można się bardzo ciekawie pobawić światłem, cieniami i to, jak praca skończona jest, to daje, jest udaną pracą, to daje dużą satysfakcję autorowi i pewnie pewną przyjemność oglądającym.
A teraz chciałam zaśpiewać Państwu piosenkę z gatunku romansu wojennego, ale troszeczkę w innej wersji.
Wersję w duecie z moim przyjacielem z Moskwy znajdziecie Państwo w internecie. Mam nadzieję, że kiedyś będziemy mogli wystąpić u Was y, razem. A teraz piosenka właśnie zabrzmi w dwóch językach, po polsku i po rosyjsku. Kiedyś śpiewała u nas ją Wiera Gran. No, ostatnio miała swoją burzliwą historię, ale to opowiem Wam, jak przyjadę. E, a słowa polskie przetłumaczył Julian Tuwim. Ciemna dziś noc. Ciemna noc. Ciemna dziś noc, świecą gwiazdy nad stepem i znów za depeszą depesze przez mrok wiatr po drutach przesyła. W ciemную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроваткой тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь прилегла между нами. Верю в тебя, дорогую подругу мою, эта вера от пули меня темной ночью хранила. Wiem, że tę noc znowu spędzę do świtu bez snu i z uśmiechem już myślę o dniu, gdy mnie znowu przytulisz.
Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет любимая нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. И тревожная черная степь пролегла между нами. Пум, падум, тадам, тади-да-да-да-дам.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za obecność i zapraszam do śledzenia wydarzeń na Facebooku Miejskiego Domu Kultury w Rumi, M D K Rumia i na kanale YouTube. Do zobaczenia!